Spichlerz wzniesiono w połowie XVIII wieku w konstrukcji szkieletowej z murem wypełniającym z gliny. Mieści wystawę zrealizowaną we współpracy z Instytutem Herdera w Marburgu. Polacy, Niemcy, Kaszubi. Fotograficzne obrazki z życia kaszubskiej i pomorskiej wsi XIX i XX wieku. Wielodziałowy chlew z kamienia mieszczący oborę, stajnię, świniarnię i magazyn pasz zbudowano w połowie XIX wieku. Dwuklepiskowa stodoła z Łęczyc pochodzi z dużego gospodarstwa sołeckiego, a wybudowana została w końcu XIX wieku. Jest to budynek o konstrukcji szkieletowej, w dużej części z dębiny, z murem wypełniającym z cegieł. Jedną z jego długofrontowych ścian oszalowano deskami.